Mohenjo-daro, klejnot cywilizacji Doliny Indusu. Mohenjo-daro to jedno z najważniejszych i najbardziej tajemniczych miast starożytnej cywilizacji Doliny Indusu. Jego ruiny znajdują się w dzisiejszym Pakistanie, w prowincji Sindh, około 400 km na północ od Karachi, nad starożytnym korytem rzeki Indus. Mohenjo-daro leży na równinie aluwialnej, blisko dawnego głównego nurtu rzeki Indus. W starożytności znajdowało się w strategicznym miejscu. Miało dostęp do wody, żyznych ziem i szlaków handlowych. Struktura urbanistyczna. Miasto zajmowało powierzchnię około 250 hektarów i miało populację szacowaną nawet na 40 tysięcy mieszkańców w szczytowym okresie. Miasto podzielone było na dwie główne części. Część pierwsza, cytadela, zachodnia podniesiona część. Prawdopodobnie była ona siedzibą elit lub centrum religijno-administracyjnego. Znajdowały się tutaj wielka łaźnia, monumentalna niecka o wymiarach 12 na 7 metrów z cegieł wodoodpornych, magazyny zbożowe, sala zgromadzeń, a także kompleksy przypominające klasztory lub instytucje publiczne. Drugą częścią było miasto dolne, gęsto zabudowana część mieszkalna, rozplanowana w prostokątną siatkę ulic. Domy budowane z cegły suszonej i wypalanej. Większość domów posiadała studnie, łazienki oraz system kanalizacji odprowadzający nieczystości na zewnątrz miasta. Systemy inżynieryjne. Mohenjo-daro to jedno z najlepiej zaprojektowanych miast starożytności. Miało rozbudowany system kanalizacji i drenażu. Kanaliki i rury wbudowane w ściany domów. Ulice brukowane i czyszczone przez mieszkańców, a także centralne śmietniki. Zabytki i znaleziska Mohenjo-daro. Pieczęcie steatytowe z wizerunkami zwierząt i symbolami pisma Indusu. Figurka tańczącej dziewczyny z brązu, dynamiczna, pełna ekspresji. Posążek brodatego mędrca z alabastru, symbol autorytetu lub kapłaństwa. Wagi i odważniki, precyzyjny system metryczny. Koła garncarskie, koraliki, biżuteria.
Świadczyło to o rozwiniętym rzemiośle. Jakie zagadki nurtują dziś historyków? Po pierwsze, brak fortyfikacji. Czy to oznaczało pokojową cywilizację? Po drugie, brak pałaców i grobów królewskich. Mogło to świadczyć o egalitarnej strukturze społecznej. Po trzecie, co zaskakujące, znaleziono ciała w niektórych uliczkach. Dawniej ciała te interpretowano jako ofiary najazdu, dziś raczej jako wynik katastrofy naturalnej lub epidemii. Upadek miasta. Miasto zostało nagle opuszczone. Nastąpiło to w okresie od 1900 do 1700 roku przed naszą erą. Jakie są przypuszczalne przyczyny tego nagłego opuszczenia miasta? Mogła to być zmiana biegu rzeki Indus. Mogły to być powodzie. Mogły to być susze i pustynnienie. A możliwe także, że nastąpiło trzęsienie ziemi. Co istotne, nie ma dowodów na zniszczenie przez wojnę. Znaczenie archeologiczne. Mohenjo-daro, odkryte w latach 20. XX wieku przez Rakaldasa Baneriego i Johna Marshalla, wpisane zostało na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 1980 roku. Niestety grozi mu erozja, podmywanie gruntu i zniszczenia spowodowane turystyką i brakiem zabezpieczeń. Ciekawostki. Nazwa Mohenjo-daro oznacza w języku Sindhi kopiec umarłych. To określenie nadane współcześnie przez lokalnych mieszkańców, nieznane w czasach starożytnych. Wiele struktur wygląda tak, jakby dopiero co opustoszały. Świadczy to o nagłym porzuceniu miasta. Czy kiedyś poznamy prawdziwą historię cywilizacji Harappa? Być może tak. Może trzeba jej szukać w piątej Wedzie indyjskiej, czyli Mahabharata.